To wstyd, że musimy uciekać się do przemocy. Próbowaliśmy być mili, ale dość tego. Wybacz, ale nie mogę okazać ci ani krzty litości. Postaram się skrócić twe cierpienie do minimum. Tym razem czyny muszą przemówić głośniej niż słowa. Doceniam wasze zaufanie. Poprowadzę nas ku prawdzie. Nie chciałbym przerywać, ale może powinniśmy odpocząć. Może odpoczęlibyśmy chwilkę. Nie chciałbym zabrzmieć niewdzięcznie, ale wydaje mi się, że nie pożytkujemy naszego czasu właściwie. Wiem, że jesteście zajęci, ale czy nie powinniśmy ruszać? Ile jeszcze me ciało znieść zdoła? Wiem, że to nieodpowiednia chwila, ale trzeba by ktoś opatrzył me rany. Mogę pomóc? Jak mógłbym się przydać? Zrobię, co w mojej mocy. Tak? Co mam uczynić? Do twych usług. Chcesz, bym coś zrobił? Nie mam nic przeciwko. Nie ma sprawy. Chętnie. Jasne. To zostanie zrobione. Mogę to zrobić. Oczywiście. Uff. Pomścijcie mnie. Jestem skończony. Walka u twego boku była zaszczytem i przyjemnością. Żegnaj. Żegnaj, mój przyjacielu. Dopilnuję, by należycie cię pochowano. Proponuję, byśmy natychmiast zarzucili tę walkę. Czy mogę zaproponować taktyczny odwrót?